Omówię rozwiązanie zadania suma podzielnych w języku C plus plus. Rozpoczynamy od załączenia biblioteki C S T D I O, w której to znajdują się funkcje służące do wczytywania i wypisywania liczb. Rozpoczynamy naszą główną funkcję int main. Klamra otwierająca, klamra zamykająca. Deklarujemy dwie zmienne. Suma, której wartość ustawiamy na zero, oraz liczba. Przechodzimy do pętli while. Pętla while będzie się wykonywała, dopóki nie natrafimy na znak końca pliku. Wczytujemy liczbę, która jest liczbą całkowitą. I teraz tak, jeżeli nasza liczba przy dzieleniu przez trzy daje resztę zero, wówczas wiemy, że jest podzielna przez trzy, więc do sumy dodajemy wartość tej liczby. Na końcu wypisujemy tę liczbę, najpierw podając jej typ, a następnie nazwę zmiennej. Kończymy funkcję poleceniem return zero. Dziękuję bardzo.